Dawaj, Artek, to się już kameruje. Artur zdobywa Mount Everest.
Nie da rady, nie da rady.
Jak się upierdoli, to co zrobię, ty?
To spierdolisz się.
Z tym polecę.
Serio?
No spadniesz jednym słowem. Dawaj, dawaj.
Ty Maja, przecież tu sypie cały, ty.
Dobrze ci idzie.
To jest kurwa góra, a nie to.
Jestem u góry?
Nie?
Jeszcze nie.
Dzieje się.
Jestem!
Jeszcze nie, na sam czubek.
Nie, nie będę to teraz chyba cały, ty.
Dawaj, włóż flagę.
No masz flagę?
Co mam?
Flagę masz?
Nie, dawaj jakoś.
To znajdź.
Nie mam. Weź, but, weź tam Artur Buta zostaw.
Dobra. Tu widzimy ko kolegę Tomka.
Ja ci dam tam,
Bałtyk Gdynia. Jest mistrzu. Dobra, skocz już.
Brawo.
Tak, teraz, teraz, teraz będzie skok, nie, nie, nie zdążę.
Mount Everest, zobacz. Jebnie, jebnie.
Potem gdzie?
Teraz to chłopak da sobie z góry. Nie, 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 nie skocz, nie ma psychy. Nie ma psychy.
LEŻY.